Cześć, tu Ariada Iris, grupa kart jeden dwa, a wiesz, jakie jest pytanie? Co on teraz w tej sytuacji myśli o tym, co się dzieje i o Tobie? Zaraz sobie zobaczymy. Zatrzymaj filmik, jeżeli potrzebujesz. Weź głęboki wdech, wypuść powietrze i odpowiedz intencjonalnie. Jedyneczka lub dwójeczka, pozostaw po sobie ślad, możesz polubić mój kanał, będzie mi bardzo miło. Zatem jeżeli jesteś w jedynce, daj jedyneczko znać. <laughs> Dobra. Jest nieosiągalna, niedostępna, ma swoje zasady. Nie rozumiem, dlaczego się tego trzyma i powinna coś zmienić. No, chyba widzi w Tobie upartą kobietę, która pozwoli tylko w momencie na zmianę, kiedy będzie na to gotowa i kiedy on będzie widziała, czyli będziesz Ty widziała, że on się po prostu zmienia. Jest przekonany, zaraz zobaczymy z kart dopowiadających, mhm, że masz swoje um, i trzymasz się swojego zdania, dobrze wie, że nie odpuścisz tym razem już czegoś. Będzie tu działanie, co jest dobre, bo tutaj się pokazuje jakieś działanie w stosunku do Ciebie, może jakieś rozmowy, w jaki sposób będzie chciał wpłynąć na Ciebie, no ale on widzi, że teraz to nie będą przelewki, tylko trzeba tutaj działać. Jesteś konkretną kobietą, masz wyznaczone tak jakby swoje cele w swoim życiu i nie odpuszczasz tego. On też wie, że to nie będą przelewki teraz, że trzeba się będzie bardziej postarać. Uwarunkowanie mówi o tym, że może nie do końca wiedzieć, jak to jeszcze zrobić, troszeczkę bać się przyznać do jakiegoś błędu, bądź bać się załatwić jakieś sprawy. No ale intensywne działanie pozwoli coś przebrnąć. Coś się zmieni, ale on wie, że musi popracować nad tobą, popracować nad um, życiem waszym, popracować nad przyszłością. Czuje, że dalej tobie zależy, tak? Ale jednak teraz nie pozwalasz na wszystko. Dobra, dwójko, daj znać. No, karta gwiazdy, która mówi o pewnym szczęściu, o tym, że jesteś dla niego najważniejszą osobą. Istotna sprawa też tutaj będzie się, okej, fajne karty. Będzie się tutaj też działa, ponieważ będzie Ci wyznawał jakieś swoje uczucia. Jest gotowy do wielkiej zmiany, Ty gotowa też jesteś. Uzdrawiająca sytuacja. Pozwolisz na coś i on dobrze o tym wie, że jednak będzie między Wami dobrze. Może być sytuacja, że obydwoje będziecie gotowi na wielką zmianę, wielki krok do przodu, obydwoje też się będziecie o coś starać. Może być tutaj większe zaangażowanie. No dwójeczko, no tutaj no karta gwiazdy mówi o pełnym szczęściu. Być może jest gotowy do tego, żeby się w jakiś sposób postarać, naprawić, utrzymać coś, tak? I potem, żeby tylko już było dobrze. Polepszy się sytuacja między Wami, będzie bardziej jakaś większa troska, bądź też jakieś większe staranie, co przyniesie w późniejszym czasie oczywiście owoce w postaci może i dawno zapomnianej miłości, ale takiej, o której trzeba się starać. Więc dwójeczko, tutaj zrealizowanie, jedyneczko, upartość Twoja nie mówi, że przyniesie Ci to brak korzyści, ale jego zmiany. Daj znać, co wybrałaś. Pozdrawiam, wszystkiego dobrego. Ariada Iris.